T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Ruchu Chorzów.
Witaj, Wojtku. Jakie przeczucia na dziś?
A wyjątkowo pozytywne, tak szczerze.
Co czujesz w kościach?
Czuję w kościach, że... Znaczy, mam się długo rozwodzić. W skrócie wydaje mi się, wydaje mi się, że jest duża szansa, że wygramy dzisiaj.
Skrócie, w skrócie.
Tak autentycznie. Patrząc na to obiektywnie, analizując sytuację, wydaje mi się, że mamy szansę wygrać dzisiaj. I byłoby fajnie.
Fajnie, aby to zrobili Tomkowi na urodziny, tak?
No, Tomka to mam gdzieś, ale <laughs> nie żartuję, Tomek. Wszystkiego najlepszego.
Patrzcie, jak, jak, tu się, jak tu się pięknie zrobiło. A co, fil filmujecie teraz szatnię, czy co?
Tak.
To będzie do tego przed tym, tak?
Filmujemy szatnię.
Jak tam, że niby, że niby na żywo, tak?
To będzie do tego, co pokazujesz, że niby na żywo. Pokaż tą rączkę. Jak to pokazać ładnie?
Że... Wy tak kłamiecie widzów, wiecie co? Że niby na żywo.
Telewizja kłamie, nie my.
No. Na szczęście T V Niebiescy nigdy nie kłamie.
Nowe zdjęcia.
Herbatka to szatnia? Panie Tadziu, co pan robi? Herbatka dla drużyny gości? Co tu tutaj się dzieje?
Trzeba zrobić dobry uczynek, nie?
Trzeba zrobić dobry grunt, ja? Pod dobre biznesy.
Żeby dobry wynik był.
Cześć.
Z kim? Z kim?
Jakaś awantura się tu robi.
Tak, tak, tak. Problemy.
Źle parkujecie? Cześć, cześć, cześć. Jarek, jak tam?
Nie mamy gdzie stanąć nawet.
No właśnie tam widzę, że coś was panowie ochroniarze tutaj terroryzują.
Pod chlebem musimy stanąć.
Co, idziecie przedstawić coś?
Tak. Kilku ludzi.
Ty jak ty taki wielki pochód ogarniasz? Powiedz mi.
A to dopiero pierwsza z dwóch grup dzisiaj.
Pierwsza z dwóch grup. Kurczę. Yeah. Cieszycie się, że idziecie na mecz dzisiaj?
Tak, tak.
No to super. A gdzie teraz idziecie? Gdzie zmierzacie teraz?
Do siłowni, jak pamiętam.
Do siłowni, tak? Będziecie ćwiczyć czy oglądać?
Oglądać.
No to dobrze. A skąd jesteście?
Z Boruszowic. No z
Z Boruszowic! Kurczę, to ja znam tam paru, parę osób z Boruszowic.
A klub to Sparta Tworów.
Ale wy macie wody, że są cicho może zalać.
Ale tylko tak wygląda, że to tak dużo.
Tak? A szybko idzie?
Bardzo szybko.
A często są dostawy?
Na czas.
To zależy od... Od, od,
Od popytu. Od popytu.
Od pogody.
Od pogody też, no.
Czy ja choćby dostanę z dwie, trzy wody na pranie.
No i widzisz, wiesz dlaczego tyle wody?
Na pranie?
Na pralnię.
Aha, myślałem, że na pranie chcecie taką fajną wodą prać. Nie, to było...
Nie wiedziesz są piłki?
Piłki?
No.
Wiesz co, ja wiem gdzie są wody, bo byłem tam z panem Włodkiem, ale piłki nie wiem gdzie są.
Dobra, musimy poszukać.
Jak tam, powiedz mi, dziewczyna zadowolona z pozdrowień i życzeń na Dzień Kobiet?
No myślę, że tak.
Tak?
Trzeba jej zapytać.
No to dobrze, ale nie mówiła ci nic, musiała ci coś mówić.
Yy, nie, bo złożyłem mi osobiście, podziękowała, ale nie wiem, nie wiem, bo nie pamiętam w końcu nawet, wiesz?
O kur... ale widziała w ogóle?
No widziała na pewno, ale no nie przy mnie oglądała, więc muszę się zapytać.
Aha, aha, no dobrze, to zapytaj. Karol Cia z Twittera, a powiedz mi, ty jakiś wielki powrót na cichą? Zobaczymy. Czyli to jest twoja szefowa, rozumiem, tak, Klaudia?
No, dzisiaj.
Aktualnie? O kurczę. To się jej słuchaj, nie?
Lotum za nim cały czas.
No widzę, widzę.
Ja nie wiem, od czego to zależy. Jeden może mieć poukładane dziesięć, rozkopane. To potem. Ale widać, że mama w domu nie nauczyła, nie?
Poważnie? Wszędzie.
Czyli pan Tadziu się do niczego nie przyczepi, jak się to ma, tak?
Nie, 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 tak, to jest identyfikator, tak spoko.
Idziemy, rozumiem, na siłownię, bo wiesz, że kibice sobie w ogóle nie zdają sprawy, że to jest siłownia.
Widzisz, a tu teraz...
Ja sam nie wiedziałem długi, długi czas.
Pan nagrywa do T V Niebiescy?
Oczywiście, a oglądasz?
No.
Tak? A skąd jesteś?
Z Tworoga.
I oglądasz T V Niebiescy?
No.
A gdzie to trafiłeś tak na nasze filmy?
Na YouTube.
I wyprowadzacie, rozumiem, piłkarzy dzisiaj, czy nie?
Tak!
Na całym meczu, cały mecz będziecie oglądać?
Tak!
Tak, no to super, kurczę. No to powodzenia, chłopaki.
No.
I dziewczyny oczywiście, nie?
Tomuś, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności. Tak jest, żebym nie zapomniał, bo możemy się dzisiaj nie zobaczyć.
Kuba, ja w tej kawie widzę zwycięstwo.
Yy, czekaj. Musisz poczekać do końca, aż wypija ta kawa, to wtedy ci powróżę z fusów.
Ta pani też, też ma. A, tak, tak.
Ta pani też kręci kulisy w ogóle.
Tak, to jest koleżanka po fachu naszego kolegi.
ale, ale nie dla, Nie dla ruchu.
Dla Lecha. Dla Dla Lechi.
Jakiego Lecha?
Którego waszego kolegi jest
Dla Lechi. Tego naszego po fachu.
Kolega, kolegi, koledzy.
Fachu.
Ja tu mam kilku kolegów w tej drużynie.
A.
Kogo na przykład? Proszę wymienić.
Na przykład Milena Gamakowa.
Ale mi, z, Milen, z Milenem już rozmawialiśmy właśnie, no.
Tak, i co wam powiedział?
Same ciekawe rzeczy, tylko po angielsku, nie rozumiemy, co mówi, wiesz? A kogo, kto tam jeszcze znajomy jest? Patryk Lipski, z tego co widzę po Twitterze.
Patryk, Miłosz Przybecki, Amber Cup.
A mi, miły dlaczego?
Amber Cup.
Amber Cup, tak?
No.
Mhm. Kto jeszcze?
Spoko, same dobre chłopaki. Nie wiem.
No dobre, dobre.
Nie?
Oby dzisiaj postrzelali coś, nie?
No nie, myślę, że nie. Grzesiu Kusik pozdrawia oczywiście serdecznie.
Właśnie, proszę go też pozdrowić.
Dobrze, pozdrawiam.
Szkoda, że go nie ma dzisiaj, no ale troszkę poszalał chłopak.
No też żałuję, ale... Nie, chłopak poszalał, ale nie powiem nic więcej na ten temat kontrowersyjny, bo pokażesz to i będę miała problem.
Ja cię kręcę. Cześć Michał, co cię tu, powiedz mi, sprowadza?
Przyjechałem dobry mecz zobaczyć.
No i bardzo dobrze.
Zobaczyć.
Ruch w akcji, tak?
Dokładnie.
Co tam słychać w ogóle, powiedz mi? Dawno nie byłeś przed naszą kamerą.
No, skrępuję się trochę.
Nie, przestań. A i powiedz mi...
Nie, w porządku wszystko, okej. No, no.
Tak? A jaki, powiedz mi tak osobiście wynik dzisiaj typujesz?
Nie, szczerze mówiąc, no, aby było dobre, dobre widowisko.
Tak, jasne, to jest ważne.
To najważniejsze.
Panie Reniu, dla kogo te koszulki tutaj? Bo widzę, że ktoś chyba w prezencie ma.
Do, do kibiców.
Do kibiców, tak?
Do kibiców. Oni to zamawiają przez internet i...
Aha, i, za, i z autografami dostają. Super, no to tu jest dowód na to, że to nie byle w to podpisuje, nie? Cześć Kuba, co tam u ciebie słychać?
Bardzo dobrze.
Jak humor, jak forma w ogóle?
Dobrze, powoli rośnie.
Kiedy cię zobaczymy na boisku?
Mam nadzieję, że jak najszybciej.
No i my też mamy taką nadzieję, czekamy.
No, pewnie.
Chcesz wejść czy ten? No to chodź na, na ten, zapraszamy cię oczywiście na jakąś kawkę, ale ten będzie...
Zwycięski.
No. Innej opcji nie ma.
No. Ale tam rycą. Jerunie. Co, jakaś liga od kuchni się kręci? Nie?
Tak.
Tak?
trzy zero dla Ruchu.
Tak?
Wszystkiego dobrego. Pomocnik bez przeglądu. Panowie, cieszymy się. Cieszymy się my swoje, tak? Ogień, ogień. Mordo, ty moja kochana. Idziemy. Najlepszego, jedziemy. Koncentracja. Tak jest.
A jak tam dziewczyny, wam się podoba? Widzę, uśmiechnięte jesteście, to chyba dobrze, nie? Tak? A skąd jesteście?
Z Kobióra.
Jeszcze raz.
Z Kobióra.
Gdzie to jest?
Obok Tychów.
Obok Tychów.
Między Tychami a Pszczyną.
I tam kibicują ruchowi?
Wi- widziałam... Niektórzy.
Co widziałaś?
Widziałam w Biedronce, jak jest, jest taka tablica, to widziałam, że z tyłu jest naklejona naklejka z ruchu. Ruch jest najlepszy i dzisiaj wygra, bo ruch jest najlepszy, a jak nie, to następnym razem.
Super, to jest synek, nic nie muszę do niego gadać, on, on sam gada, no nie.
On wie, no. On się, on się przygotowywał w domu.
Takich chcemy więcej. Ja? To dobrze, dobrze, aktor z niego będzie. Kurczę, Artur, ale ty masz znowu obstawę, ja cię kręcę. Ta obstawa ci, ta, ta, no właśnie, ta obstawa ci ostatnio szczęście
No to znowu zwycięstwo. Znowu zwycięstwo dzisiaj.
My czekamy na spóźniony prezent na Dzień Kobiet.
przyniosła. Spóźniony prezent na Dzień Kobiet.
Wygrane.
O kurczę, no właśnie, a od kogo byście taki prezent chciały dostać tak z, z piłkarzy ruchu, żeby kto tak podpieczętował to?
Monia, dzisiaj ty? Ktokol- ktokolwiek, niech tylko strzelą przynajmniej jeden zero.
Jarek, Jarek Niezgoda.
Ktokolwiek?
Muszą wygrać.
Muszą wygrać?
Po prostu. Muszą wygrać.
A wygrają?
No jasne, że wygrają.
Ale nie, jakby, jak one występują, to wygrywał ruch, nie?
Tak, jak one są, to wygrywają.
My wierzymy całym serduchem.
Na, <laughs> na razie statystyka jest dobra, nie? Wiesz, a statystyka nie kłamie podobno, Artur. Chciałem, chciałem ci życzyć w imieniu wszystkich widzów T V Niebiescy wszystkiego najlepszego, słuchaj, żebyś mógł pisać dzisiaj, żebyś mógł napisać, że jest gol dla ruchu, żeby było zwycięstwo, a jak nie, no to mimo wszystko, co by dalej było jak najlepiej.
Czekam cały czas. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Czekam no. Na...
Powiem krótko, naprawdę się chłopcy starają i pięknie grają. Bardzo ładnie.
Byleby pechowo nie przegrać.
Tak, ale było parę takich kiksów, że no, mieli kilkakrotnie pecha, ale no, przecież mogli równie dobrze ich prowadzić.
Mhm. Jasne, no to nic, teraz druga połowa i miejmy nadzieję, że będzie dobrze, nie?
Wygrają, jeden zero wygrają.
Ile?
jeden zero.
jeden zero, skromnie.
No tak myślę po prostu, znaczy, znaczy tak my chcemy, żeby, żeby tak było po prostu, nie?
Oby, bo punkty, każde punkty są na wagę złota, nie?
Punkty, punkty jak na wagę złota w tej chwili, jest taka sytuacja, że myślę, myślę, że będzie dobrze po prostu.
Jasne, jasne. Oby tak było, no.
Oby tak było.
Oby, jasne.
No, no.
Puszczy uwaga! Kogoś tam zamordowano w szatni sędziów? Tak, tak. Musieliśmy mu pomóc, nie? Zasnął obserwator. Nie no, Rafał, ja już z tobą nie rozmawiam czterdzieści pięć minut, zamykam usta, ale z innymi będę. Nie. No muszę. Nie byłbym sobą.
Jakie zmiany?
Zwariowałbym Duszą się
Zmiana stylu gry.
A czy zmiana w składzie? <laughs> To są zgrywusy, nie?
Może Ruch wygra, co?
Na pewno.
Tomasz, na razie jest dobrze.
Na razie jest bardzo dobrze.
dwa jeden jest, nieźle jest.
Jest, nieźle jest.
Wiesz, w ogóle fajnie, bo Ruch gra na dużej intensywności od początku i świetnie w odbiorze. Lipski dzisiaj najlepszy mecz chyba w rundzie. Wiesz.
O, no proszę, ucieszy się Patryk.
Z dużym, z dużą lekkością gra, o, tak bym powiedział.
No proszę. And good, good.
Uh, friends, friends of the Ruch or friends of the Lechia?
Yes. And your heart is uh,
I don't know, I don't know. fifty fifty.
good match or bad?
A good?
Good.
With three goals is good match.
If this is your girlfriend?
Yeah.
Yeah? Hello. What's your name? Hello? Ile masz lat, koleżanko?
Cztery.
Cztery latka i ty już na mecz idzie, jest, na meczu jesteś. A pierwszy raz? Drugi. Drugi. Ale widzę oczka tak pod róg, niebieskie. Super.
A potem w kulisach.
Chyba ja. Jak wygrają, to ja, tak ci powiem.
Jesteś bratem od Koja.
Ja jestem bratem od Koja? Nie, to plotki.
Nie, on jest...
To plotki, słuchaj.
Nie.
Dementuję te plotki.
Ej, podobny jesteście do siebie.
<laughs> Tak?
No. Ale ja ci powiem tylko ty...
No to widzisz. Nie wiem, czy to komplement, czy to ktoś mnie obraża.
On jest podobny, on jest podobny do
No.
A już tyle lat za tą kamerą, ale dur tam nie ma na tym T V niebiescy.
Hermana.
Nie macie?
Nie.
Co ty godosz?
No.
To dzisiaj będziesz, ty, słuchaj.
Ja zawsze jestem.
Ja?
No i pięknie, panie Włodku, pięknie.
No tak ma być, no.
No tak ma być. <laughs> Pięknie, Rafał. Super, gratuluję.
Początek, początek.
Pięknie, panowie, brawo, graty, graty. Gratuluję. Ty łowco bramek, ty.
Odblokowałem się, bo dwa mecze bez było.
No kurczę, nie możesz tak. Ty.
Zaciąłem się.
Słuchaj, Asceto, to co śpiewałeś na boisku? Co śpiewałeś na boisku? Wygraliśmy.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
Dajcie nam, dajcie nam przeciwnika.
Dajcie nam przeciwnika, tak. Ale tam wesoło, co?
Ale wesoło, ale wesoło.
Wygramy! Tak się bawią, tak się bawią niebiescy! Tak się bawią, tak się bawią niebiescy!